Zbuduj markę, która zostanie wryta w pamięć. Efekt wow w 5 krokach. Dzisiaj zapraszam Cię do miejsca, które właśnie coś takiego stworzyło. Do największej kawiarni na świecie, która ma 3251 metrów kwadratowych, a jest nią Starbucks w Chicago. Cześć, tu Marek Borowinski. Od 26 lat pomagam markom i firmom w zwiększaniu sprzedaży za pomocą konsultacji, doradztwa, psychologii koloru oraz budowania doświadczenia zakupowego. Zależy mi, abyś miał konkretną, sprawdzoną wiedzę od eksperta, od praktyka, po to, abyś mógł skutecznie działać w swoim biznesie. Jak stworzyć branding, który będzie się wyróżniał i pozostanie w pamięci klientów na długie lata? Wyobraźcie sobie miejsce, gdzie kawa to więcej niż napój. To jest doświadczenie. To jest właśnie Starbucks na Michigan Avenue w Chicago. To dowód na to, jak budować markę, która zachwyca klientów. Aby wejść do tego miejsca, musiałem poczekać kilka godzin w kolejce. Fakt faktem, że byłem w nim po raz pierwszy 2 tygodnie po jego otwarciu. Wszystko po to, aby przygotować ten materiał dla Ciebie. W tym miejscu zaprezentuję Ci 5 kroków do stworzenia niezapomnianego brandingu, który pokaże Ci, jak można zbudować swoją markę i jest symbolem efektywnego marketingu i projektowania doświadczeń. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego pewne marki nie wyróżniają się na rynku? Ja sobie zdefiniowałem kilka takich powodów. Po pierwsze, brak wyjątkowości. Bardzo często wiele marek nie pokazuje swoich naturalnych cech, nie tworzą elementów, które wyróżnią je. Kolejny taki element to jest powielanie schematów konkurencji. Warto i dobrze obserwować konkurencję, po to ona jest, ale trzeba tworzyć swoją kreatywną przyszłość swojej marki, swojego biznesu. Kolejna rzecz to jest niezdolność do kreowania unikalnych doświadczeń. Marki, które tego nie potrafią, przegrają na rynku. Kawiarnie są wszędzie, ale jak wyróżnić swoją markę w świecie, gdzie kawa to towar? Starbucks ten odpowiada na to wyzwanie, tworząc zupełnie coś unikatowego, miejsce, które nie jest tylko kawiarnią, ale także jest turystycznym, luksusowym doświadczeniem i symbolem innowacji w samym centrum Chicago. Jest to miejsce, które wielokrotnie odwiedzałem i jest to największa kawiarnia na świecie, która eliminuje walkę cenową i pokazuje kawę jako takie premium experience, premium doświadczenie. Oferuje tu więcej niż produkt, ponieważ jest to miks kawy, designu i rozrywki. Koncept ten jest tak naprawdę idealnym przykładem strategii Błękitnego Oceanu. Zamiast rywalizować z tysiącami innych kawiarni, stworzono tutaj przestrzeń, która łączy luksus, doświadczenie i storytelling. To jest miejsce, gdzie nie tylko można wypić kawę, ale przeżyć cały spektakl jej powstawania od samego początku. Efekt wow w 5 krokach. Po pierwsze, ty w swojej marce odkryj niepowtarzalne DNA. Stwórz spójną tożsamość swojej marki. Kreuj niezapomniane doświadczenia. Komunikuj emocje i wartości. Ucz się i doskonal.
Zobacz teraz, jak te 5 kroków zostało zastosowane właśnie przez tą kawiarnię. Te 5 kroków pozwoliło stać się tak naprawdę Starbucksowi ikoną w świecie brandingu. Zaczynamy. Po pierwsze, największa kawiarnia na świecie, 3251 m2. Po drugie, misja tej przestrzeni. Podnieść doświadczenie kawy do poziomu sztuki. Ziarna premium z wyselekcjonowanych plantacji. Kolejny wyróżnik i własny DNA. Tak jak wspomniałem, największa powierzchnia, niesamowite kolory, przestrzeń, która urzeka swoim designem. Tak naprawdę ja się, słuchaj, w tej przestrzeni czułem jak w takim młynku do kawy, gdzie od samego dołu, gdzie ona jest parzona, wypalana, tak naprawdę idą rury, które rozchodzą się na każde piętro, a jest ich kilka. Niezwykły design, przepiękna architektura, która natywnie jest związana z marką. Zobacz, że te główne rury, które biegną od dołu, rozchodzą się na każde piętro. Mamy poczucie, jakby nimi kawa płynęła i właśnie tutaj znajdujesz je na suficie. Wszystko jest znakomicie skomponowane i jest podniesione do rangi sztuki. W tym miejscu jako ciekawostkę widać półokrągłe schody ruchome, co jest rzadkością. To są jedyne tego typu schody w północnej Ameryce. To jest jakby ciekawostka, które zapraszają Cię do wejścia na kolejne piętra. To jest miejsce, gdzie wszyscy chętnie robią sobie selfie i wrzucają je na media społecznościowe, gdzie od razu marka buduje kolejną rozpoznawalność. U góry znajdują się dodatkowe przestrzenie, gdzie jest połączona kawa z koktajl barem. Wszystko po to, aby budować niezwykłe doświadczenia, zachęcać klienta do wędrówki, do eksploracji wnętrz. Zwróć uwagę na odcienie drewna, kolorystykę. Cały czas panuje tutaj ciepła, stonowana kolorystyka. Wszystko zaczyna się w połączeniu też miedzi i złota. W tym miejscu wypalane są ziarna premium z wyselekcjonowanych plantacji. I tak rozpoczyna się podróż w tej przestrzeni z kawą. Pierwsza mieszanka stworzona w tej linii odzwierciedla trwałą miłość i niepohamowaną pasję do kawy, jak mówią autorzy tego projektu. To tak naprawdę studium artystycznej alchemii, która reprezentuje doskonale zbalansowaną filiżankę kawy. Brzmi niesamowicie? Oczywiście, że tak jest. DNA tego Starbucksa opiera się na wyjątkowości. To niezwykła kawiarnia. To miejsce, gdzie celebruje się rzemiosło kawowe. Każdy element od świeżo prażonych ziaren do spersonalizowanych koktajli kawowych odzwierciedla ich misję. Tworzyć doświadczenie na najwyższym poziomie. Krok drugi. Stwórz spójną tożsamość marki. Przede wszystkim jest to ikoniczne wnętrze, włoski design, miedziane akcenty, dodatkowo multisensoryczność, zapach palonych ziaren, dźwięki parzenia kawy.
Prestiżowy branding, ekskluzywne menu i limitowane produkty. Całość łączy się w głowie klienta jako sensoryczne przeżycie. Nie dość, że są przepiękne wnętrza, to barmani, obsługa są cudnie ubrani. Zwróć uwagę na ich stroje. Mają kapelusze, ale ich fartuchy wykonane są jakby z juty. Trochę można zażartować jakby z worków po kawie. Wszystko jest spasowane na najwyższym poziomie. Całość, dodatki. Tutaj mamy informację o kawie, ale zobacz, jak przygotowane. To nie jest żadna pleksji czy plastik, jest tutaj drewno. Litery nie są wyklejone, nie są wydrukowane, są wypalone. Wszystko jest zadbane tak, aby całość przepięknie wyglądała. Do tego wspomniana multisensoryczność, czyli zapach, dźwięk, wszystko działa znakomicie. Klienci mogą skorzystać z różnych próbek kawy, aby zdecydować się, którą chcą ostatecznie wypić. Design wnętrza przygotowany jest obłędnie. Mamy tutaj chociażby takie przecierki z betonu w ciepłym jego odcieniu, czyli taka szarość połączona z beżem, do tego drewno, piękny design, fajnie zaprojektowane. Zwróć uwagę na te elementy drewniane, wypalane napisy. Popatrz, na jakich elementach stoją cenówki, też na takich kostkach drewnianych. Wszystko po to, abyś poczuł, że produkt tutaj ma najwyższą jakość. Zobacz też deski, na których znajdują się te tartaletki czy inne produkty. One są drewniane, czyli tło, które sprzedaje, czyli w zależności od tego, jak mówi psychofizjologia widzenia, na jakim tle położysz swój produkt, takie on stworzy doświadczenie. Jeżeli twój produkt jest wysokiej jakości, podobnie tak jak tutaj, warto je układać na drewnie. Klient od razu poczuje tą jakość i będzie skłonny za nią dużo więcej zapłacić. Wspomniane tło, zobacz, po lewej stronie znajduje się wypalone logo, które znajdziesz tak samo na tych tabliczkach czekoladowych, na ciastkach z czekolady. Wszystko jest spójne, wypalone i właśnie podkreślone surowcami. Jest naturalnie po to, abyś miał poczucie największej i najwyższej jakości. Dodatkowo w tym miejscu mamy nawiązanie do miasta, w którym znajduje się ta kawiarnia. Wszystko jest połączone prawidłowo, funkcjonalnie i nawiązuje do historii, bo tak naprawdę ten Starbucks staje się wielką atrakcją turystyczną Chicago. Napisy i komunikacja absolutnie przywołują nasz umysł do tego, że jesteś w wysokiej jakości miejscu, miejscu premium. Dodatkowo na jednym z tarasów znajdują się beczki oznaczone logiem. Przypuszczam, że tam jest wino, dlatego że w tej części już przy tym czwartym piętrze pojawia się już właśnie bar, gdzie również serwowane są napoje alkoholowe. Wszystko jest przemyślane. Zobacz napisy, kubki, oznaczenie, branding. Cała tożsamość marki jest widoczna w każdym szczególe. Od wnętrza poprzez miedziane elementy, które nadają luksusowego charakteru. Wszystko nam mówi, jesteś w wyjątkowym miejscu. Każdy, kto wchodzi do tego miejsca, czuje się, że jest częścią czegoś niezwykłego. Krok trzeci. W swojej marce możesz tak samo robić, czyli kreuj niezapomniane doświadczenia, czyli Coffee Theater.
Spektakularne parzenie kawy na oczach klientów. Klienci to uwielbiają, angażują się, dostają próbki, pytani są o zdanie, o to, co im najlepiej smakuje. Cała przestrzeń jest pokazana za pomocą 5 kondygnacji. Pierwsze piętro to w Stanach jest parter i jest to tak naprawdę budynek, który ma 5 kondygnacji. Na drugiej mamy kondygnacji ciastka, tutaj już potem na trzeciej mamy doświadczenia, koktajl bar i na piątym mamy tą przestrzeń z alkoholem, o której wspominałem. Wszystko po to, abyś wędrował od samego dołu do góry, doświadczając różnego rodzaju miejsc. Kolejnym ważnym elementem kreowania to jest czwarty krok kreowania marki, to jest komunikować emocje i wartości, jakimi chociażby są zrównoważony rozwój, czyli kawa, która pochodzi z certyfikowanych źródeł, herbata, ekologia. Tutaj też są pokazywane elementy takie, że opakowanie jest jednozbiorcze, ale na przykład do herbat, do kaw wypisywane są etykiety z rodzajem herbaty, z rodzajem produktu, który znajduje się w środku, po to, aby właśnie zaoszczędzić, jeśli chodzi o produkcję i być bardziej ekologicznym. W tym miejscu widzimy dodatkowe takie elementy jak naczynia, kubki, zaparzacze z instrukcją, jak należy to parzyć, na jaką ilość filiżanek jest na przykład dane urządzenie. Możesz to tak naprawdę tutaj kupić i też znajdziemy opowieści o każdej z mieszanek z kawy. Możesz popróbować, wszystko jest przygotowane na miejscu, jak również lody, szejki, napoje, po to, abyś zasmakował, poczuł tą atmosferę. Uwagę chcę zwrócić też na przepiękne światło, na ciepłe kolory. Beże, brązy dają poczucie, bym powiedział, bezpieczeństwa. Dodatkowo piąty krok, który tutaj marka Starbucks zastosowała, to jest testowanie nowych formatów, gdzie mamy nowe produkty, koktajle, wypieki. W tym miejscu wypieka się bardzo dużo produktów, ale nie tylko ciastek, ale właśnie wytrawnych rzeczy, czyli różnego rodzaju pizzerki, przekąski. To wszystko jest robione na miejscu, w takich piecach, które są stylizowane na, bym powiedział, piece z końca XIX wieku, początku XX. I tak jak widzisz, na samym dole, pod tymi komorami znajduje się drewno. To drewno nie służy do opalenia, ale jeżeli klienci widzą taki piec, to mają poczucie, że ono jest opalane drewnem. Przechodząc obok, zobaczyłem miejsce do sterowania tymi piecami, także wszystko dzieje się w sposób nowoczesny, natomiast one są stylizowane na takie starodawne piece. Dodatkowo powstają tutaj sałatki, makarony, wszystko po to, abyś mógł zjeść tak naprawdę wszystkiego rodzaju przekąski, napić się lampkę wina, zwiedzać dalej Chicago, ale przede wszystkim być w tym miejscu, z którego widok też jest obłędny. Ta kawiarnia wdraża bardzo dużo nowych technologii w parzeniu kawy, pokazuje, w jaki sposób można kawę podnieść do dzieła sztuki, do tego, aby ją parzyć w niezwykły sposób, łącząc z różnymi elementami. Tam też są różnego rodzaju warsztaty, miejsca, w których też zbierane są opinie o tej kawie, o produktach po to, aby testować nowe formaty, które być może potem będą powtarzane globalnie we wszystkich miejscach właśnie tej sieci na całym świecie. Miejsce to laboratorium innowacji. To tutaj testowane są nowe formaty, takie jak połączenie kawy z koktajlami, które później mogą trafić na globalny rynek. Stałe doskonalenie i słuchanie klientów to klucz do sukcesu tej marki. Podsumowując, Ty w swojej marce odkryj swoje niepowtarzalne DNA, tak jak zrobił to Starbucks w tym miejscu. Inwestuj w wspólną tożsamość swojej marki. Projektuj niezapomniane doświadczenia dla Twoich klientów. Buduj emocje poprzez wartości i nieustannie rozwijaj się i słuchaj swoich klientów. Jeśli ten filmik był dla Ciebie wartościowy, to subskrybuj kanał. Pamiętaj, że możesz tę informację od razu wykorzystać w swoim biznesie. Wszystkiego dobrego, powodzenia!